Elo mordy, z tej strony Sebek i dzisiaj nagrywam Minecrafta. Yy, no dzisiaj jest ze mną Szymon, ale ze mną nie gra, może później coś nagramy i wrócę. Może. No i dobra, i jestem w moim tym świecie. Grałem sobie bardzo długo, jak widzicie, już mam obsydian sobie robię. I zaraz wam pokażę to, co robiłem. Robiłem to godzinę i czterdzieści siedem minut. Z tego co pamiętam, bo yy, nie pamiętam.
A ile sekund?
I zbudowałem mojego skina, tylko że nie miałem takiego koloru. No tak, i takie, <laughs> że, że, że mój skin nie ma czapki, zaraz wam pokażę. Ale buty, to prawie wszystko podobne. No więc to chciałem pokazać jeszcze tą łopatę. Taką dziwną trochę. Tu stał znak tego YouTube'a, ale go spaliłem. Znaczy, przyszedł zombie i nie wiem jakim cudem to się podpaliło.
Bo w dzień ten ząbek się pali, tak?
No.
No właśnie.
Ale czemu się akurat palą? Przecież się nie paliło.
Ja tak samo raz miałem z domem. Tylko, tylko był mały.
Mi się palił ten, ten.
Był duży ząbek. Amela ten karmę.
Dobra. Dobra, yy, więc chciałem iść pozwiedzać jakieś kopalnie dzisiaj.
Ja na pewno.
Tylko nie znalazłem.
Ja Amela, weź idź.
Maxon. Pochodnie pamiętam. O, to...
O, o.
Trzy razy szesnaście tego. No i może jeszcze później będzie jakiś filmik. Live'a dzisiaj nie ma, niestety.
Bo się nie da zalogować, taki jest głupi. Coś tam.
Wiem.
Co, głodny jesteś?
Kto?
On pokazywał mi ryj.
No bo on chce żreć.
Patrz, patrz.
Ikonek. On lubi jeść ikonki.
Amela! W miejscu nie.
Wyjdź stąd. Sorry, to moja wkurzająca siostra. Kto chce się zamienić?
Łapa! Zęby chce?
<laughs> Jak wam zginął jakiś chomik, to jakby coś mówcie mi, bo to Szymon morduje chomiki nawet na komputerze. <laughs> Bo, bo grozi mojemu chomikowi, czy w zęby chce.
No nie, już tu byłem, źle polazłem.
Amela!
Myślisz, że się nie widać? Ale...
Minecraft! Na YouTubie! O ja pierdzielę.
Mary Games.
Łupa.
<laughs> Albo Szymon teraz siedzi na moim laptopie i...
I co?
I smarka się.
Ta, ja nie ty, że kurwa gluty po ryj.
<laughs> Nie przeklinamy. No, to mogę. Ja to wypipuję później.
Żebyś jeszcze umiał.
Da się wypipować.
Jak ty nie masz internet, a ty dopiero to pipi.
Mówi się pi. Jak ty masz aplikację, cyganie?
Nie ma aplikacji, sam żebym ten ściągał.
Czy zarabiasz więcej niż trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie?
O, jak ty masz aplikację?
Bo prosiłem was o ciężkie pytania i to naprawdę jest ciężkie. Moja odpowiedź to... Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Karolek dziewięćdziesiąt pięć. Dzisiaj jesteśmy w filmie, który obiecywałem już od dłuższego czasu.
Czy w tej dziurce byłem?
Czekałem tylko, aż do mnie dojdzie do urządzenia.
Byłem. A jednak nie byłem.
Jest to, moi drodzy, wykrywacz kłamstw. W Polsce między innymi mogliście to widzieć chyba na kanale Stuarta i też na kanale Blowa.
A jednak nie byłem w niektórych miejscach.
Yy, z mniejszych youtuberów niestety nie wiem, kto to mógł nagrywać, ale mimo wszystko, jeśli nagrywali, to zapraszam na ich kanały, bo to jest naprawdę e, fajna zabawa.
Na przykład w takich jak tu.
I mam tutaj do czynienia z wykrywaczem kłamstw. Po części niby jest to zabawka, e, ale może ujawnić niektóre e, tajemnicze rzeczy w postaci kłamstwa bądź wypowiedzianej e, prawdy.
Żelazo.
Zazwyczaj jednak to jest w jakimś takim
Gdzie on teraz był?
Kochasz mamę?
śmiesznym stylu zrobione i
No.
Tak.
że nie wiem, niby analizuje ci rękę.
<laughs> Nie, kłamstwo.
No zobaczcie, bo to działa mniej więcej tak. Załączamy to oczywiście, no na razie tam na jeden. Zanalizowanie twojej ręki. Czy lubię brokuły na przykład? Pytanie, czy lubię brokuły? Moja odpowiedź to tak. Uwielbiam brokuły, są naprawdę bardzo fajne.
Nie lubię braku.
Dobra, czyli wiemy już, jak to działa i nie, ja naprawdę lubię brokuły, dlatego się dziwię, bo czasami odpowiedzi są ała, to było na jedynce. Na Facebooku prosiłem was o zadawanie najciekawszych pytań, na które mogę odpowiedzieć tak lub nie.
Kocha na, na piątkę.
Uwaga, kiedy poznałeś Asię?
Pa.
Są nami.
Jakie są twoje trzy historie, których się najbardziej wstydzisz?
Tsunami!
Ile miałeś subów rok po założeniu kanału?
Ja przez uszy.
O.
O, jaki masz wzrost?
Odszkodowanie, ale nie wiem.
Tak. <laughs> I co, i co? Na koniec najlepsze, najśmieszniejsze, ile centymetrów? dziewięćdziesiąt pięć. Karolek dziewięćdziesiąt pięć, więc dziewięćdziesiąt pięć. No dobra, minimalnie mniej, okej. Całość będzie oczywiście nagrywana na dwie kamery. Jedna jest tutaj, która będzie łapała wykrywacz kłamstw, a druga jest tam, na samym końcu pokoju. Przejdźmy do waszych pytań. Pytanie pierwsze. Czy jak zakładałeś konto na YouTubie, to myślałeś, że udział tylu miłych i szanujących cię i twoi tacy widzów?
Pararararara. Parari. Au.
Szczerze mówiąc nie. Odpowiem bardziej skromnie, bo wy Wydawało mi się, że raczej będę to robił z czystej pasji, przyjemności, bo strasznie lubię to robić. Lubię montować filmy. Jest to dla mnie pewnego rodzaju odstresowywanie się, no i przy okazji można połączyć przyjemne z pożytecznym, czyli czekać mi się.
Jak będziesz ze mną grał, to ci dam żelazny set.
Odpowiedź moja to nie.
No, no, no.
What the fuck? I wychodzi na to, że jestem nieskromnym bucem, który myślał,
Policja motherfucker.
Pa.
że od razu mu wszystko wyjdzie i wow, to ciągle to jest na jedynce.
Pa. A czy się widziało?
Dobra, uwaga, było na jedynce,
No.
Peace. Pa.
dajemy na czwórkę.
O!
Na dwójce będziemy ciekawe.
<laughs> Jak się obsrał.
Czy jakiś facet cię podrywał? O mój Boże. Szczerze mówiąc, była taka historia.
C S G O!
Była taka historia, więc odpowiem, że tak.
Ty, bambusie!
Polaku.
Tutaj nie powinno mnie pokopać.
Ja, tu musi być mój spawner, ja chcę go zniszczyć. Ła!
Bro?
No.
Dlaczego kłamiesz? Była taka historia, że jeden, no, był taki facet, to jeszcze było w gimnazjum, <laughs> niestety. Dobra, może nie będę o tym mówił, ale jeżeli chcielibyście poznać historię,
<laughs> A, kulka! Pa.
zostaw tam
Wcale bym ci, wcale bym cię nie
Ja, super.
Czy zarabiasz więcej niż czterdzieści tysięcy złotych
ratował.
Siema!
miesięcznie? O, prosiłem was o ciężkie pytania i to naprawdę jest ciężkie.
A, a dawaj, jeżeli ja tę kulkę wyrzucę przez ten przez okno jedną do góry.
Moja odpowiedź to nie.
Bo nie, a ciekawe, czy, czy, czy obu, obu włączone takie rzucę.
Głupi jesteś. Nie.
Dlaczego?
Bo cię nie pozwalam.
Potem po nie pójdziemy.
No ty głupi, sam będziesz robił.
To będzie taki challenge.
Jak na razie od początku odcinka żartowanie mi to załatwię.
To ty będziesz się...
Żarty żartami, ale nie, nie zarabiam więcej niż czterdzieści tysięcy złotych
Amelia poszła.
Nie jest w domu?
e, miesięcznie. Poza tym jestem uczciwym youtuberem, który rozlicza się ze swoich zarobków, płacę podatki, także jestem uczciwym obywatelem.
Amelia!
Pozdrawiam serdecznie wszystkich płacących podatki.
Paweł, tak?
Na czwórce, ale to ma pierdyknięcie.
Patrzę.
Wiem.
Chciałeś być kiedyś kobietą? Tak. Tak. To jest marzenie każdego faceta, żeby być kobietą i chociaż przez chwilę być tą kobietą i... Może nie powinienem nic mówić. Dlaczego? To się spieprzyło! Na czwórce cały czas kopię. Dobra, damy na trójkę, żeby nie było. Co można robić, będąc kobietą na przykład na jeden dzień? Kobiecie. W każdym razie chyba wydaje mi się, że każdy facet chciałby być e, kobietą na jeden dzień.
Ech.
Dobra, lecimy dalej. Czy okłamałeś kiedykolwiek swoich widzów?
Ja bym nie chciał.
Moi widzowie mogli się poczuć, mogli się poczuć oszukani. To by było chyba lepsze stwierdzenie. E, poprzez strony, które kiedyś
Chciałbyś?
Nie.
Ja bym chciał.
reklamowałem, czyli chociażby jakieś tam losowe granie.
Bo byśmy od razu...
Oczywiście żałuję, postanawiam poprawę, dlatego jak pewnie widać, już tego nie robię, bo to się zdarzyło wcześniej.
No.
Także czy okłamałem kiedyś swoich widzów? Wydaje mi się, że nie, bo nie byłem do końca świadomy tego i nie, nie okłamałem swoich widzów.
Pa. Bajka.
Ty, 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 ty.
Holy shit! Dlaczego przy każdym pytaniu mnie kopiesz?
Łocie Łocie.
Czy ja jestem aż takim kłamczuchem, czy to się po prostu spierdzieliło? Z całym szacunkiem, e, jestem jednym z szczerszych youtuberów chyba i jeżeli was miał sobie coś do zarzucenia, zresztą mam o czym powiedzieć, jest wiele rzeczy, które mam sobie do zarzucenia, to na pewno bym to powiedział.
Uleczył się przez... Teraz. Co to?
Aha, za skórę, co nie?
Au! No!
Rzeczy i tak pewnie pokopie.
Właśnie czego się poczułem.
No nie, niby niezła zabawka, ciągle dostaję Piorunem w rękę.
Nie, wypierdzielaj.
Nie, ale była taka sytuacja, w której to pan obraził mnie
Czemu ja powiedziała y, y?
Nie?
No nie trzeba siebie i chcesz buciuchu.
tak jak mówię,
Co jest zbudował się?
A czy wszystko się nagrywało?
O, wow!
No, czekaj, co?
Pierwszy raz! O mój Boże!
Proszę.
Co tu się stało?
No.
Dlaczego? Chyba się zasłużkowałem. Nie, ta gra jest głupia. Paliłeś kiedyś marihuanę?
Ten melon mnie bije.
Tak.
Ja wam mówię, ten melon.
<laughs> Nagle zaczęło działać! Cóż to dziwnego. Nie, ja ogólnie naprawdę nie kłamię, nie? Co to za reklama? Ogólnie naprawdę jestem youtuberem, który nie kłamie. Jeżeli ma coś do powiedzenia, tak jak mówię, jeżeli mam coś sobie do zarzucenia, to jak najbardziej. O, teraz powiecie, winny się tłumaczy. Dobra, więc bez tłumaczenia. Czy jest jakiś youtuber, którym się inspirujesz?
Tak jest, pal go.
Yy, lubię wielu zagranicznych youtuberów.
Bonjour.
Jest to Jacksepticeye, Markiplier, PewDiePie'a kiedyś oglądałem zdecydowanie
Ja idę na chatę.
Bijam do ciebie na serwer.
częściej, natomiast na chwilę obecną nie inspiruję się żadnym
Dobra.
Żartowałem.
youtuberem.
Ja bym cię tak zabił.
Co powiesz w takim przypadku?
Zabiłbyś mnie?
Nie no, no.
Czy tym razem znowu dostanę porażenia mózgowego piątego stopnia?
Znaczy, jak, jakbyśmy... Jakbym miał live, to by było fajnie. Ja mam...
To bym cię zabił.
Dlaczego to się zepsuło? Znaczy nie, no dobrze, to jest akurat prawda.
Nie, ja mam taki pomysł.
Dlaczego teraz nagle żadna odpowiedź mnie nie kopie?
Mnie zabić?
To jest dziwne.
Nie, ja, żeby każdy, ja bym ci tak trochę surowców tutaj, ty byś sobie poszedł zbudować bazę i byśmy później walczyli.
Halo! Bardzo dziwne. Uważasz, że hajs rekompensuje robienie z siebie debila? To jest pytanie z mojego Facebooka. Czy uważam, że hajs rekompensuje mi robienie z siebie debila?
Mhm.
Tak. czterdzieści tysięcy złotych miesięcznie. Uważam, że hajs rekompensuje mi to, że robię z siebie debila.
O!
<laughs> To, to nieźle. To ogólnie było ciężkie pytanie i nie do końca chodzi o to, że hajs
Przemek.
Co?
rekompensuje mi to, że robię tam jakoś z siebie debila.
Boli?
No!
Ja jestem, już powiedziałem to,
Przydałeś się.
Weź sobie sam tak zrób.
że jestem takim aktorem, że Karolek na YouTubie to jest ten prywatny.
Say what?
To nie jest ten, który jest prywatnie, także prywatnie jestem może nie zupełnie, ale po części inną osobą.
O, dwa się. Gól się.
I te osoby, które ze mną gdzieś tam nagrywają, na przykład jeżeli ostatnio, no, miesiąc, tylko dla pieniędzy.
Mm. O! O! Kosztaki ode mnie. Czekaj, pa. Gdzie?
Uwielbiam to robić, naprawdę uwielbiam to robić. Jest to moja pasja. Jak widać, znowu nie kłamię.
Było więcej.
Czyli jednak to się albo zepsuło, albo się nie zepsuło, no nie wiem. YouTube to jest coś, co w wielu momentach życiowych pozwalało mi zapomnieć o problemach. Czyli jak miałem jakieś problemy w domu, w szkole, gdziekolwiek, to siadałem, nagrywałem film, montowałem ten film i naprawdę miło spędzałem czas.
Bonzua. Bonzu, bonzu, bonzua.
I przy okazji przy tym, że angażowaliście się w to, że nie pisaliście, pisaliście, mówię w czasie przeszłym, bo piszecie w
Bonzua.
Ej, pa na to, patrz.
komentarzach, zostawiacie łapki w górę. Jeżeli oglądacie ten odcinek, dotrwaliście do
Ale nie da się.
Gdzie knujesz?
tego momentu, zostawcie mistrzowską łapeczkę.
Uuu, widziałeś to, pa na to, Sek, pa.
Mistrzowską łapeczkę.
Widziałem.
Pa.
Czy zostawiłeś mistrzowską łapeczkę pod tym filmem?
Bonzua. Też tak mówię.
Pa, jak rzucisz to.
Czy zrobiłeś to?
Wiem.
Patrz.
Czy ty zostawiłeś łapkę?
Kosztaki ode
O mój Boże, bardzo ci dziękuję! Czy jak byłeś mały, to bawiłeś się w domu, że podłoga to lawa? O fuck! No, były takie momenty. Tak, bawiłem się, że podłoga to lawa. Nie można było na niej stać.
Podłoga to lawa.
No i prawda. I teraz nagle mnie nie kopie?
Bonzua. Bonzu, bonzu, bonzua.
Bardzo dziwna gra, ciężko mi ją oszacować. Czy złamałeś kiedyś jakieś prawo? Zdarzyło się nieraz tak, że nie wiem, przekroczyłem prędkość albo zrobiłem coś głupszego, na przykład wybiłem kiedyś sąsiadowi okno, pozdrawiam cię serdecznie sąsiedzie, nie powiem, który to sąsiad, bo Będzie mnie teraz ściągał do odpowiedzialności karnej.
No.
Ja byłem niegrzecznym chłopcem, jak byłem młodszy. Troszkę byłem bardziej niegrzeczny niż grzeczny. Chociaż różnie to bywa.
Czy ja patrzę?
W każdym razie tak, łamałem prawo. Wiele razy zdarzyło się złamać prawo.
Ja sobie przyjęłam normalnie nogi do ziemi, nic się nie patrzy.
No, prawda? Złamałem prawo.
Tak, bo ten film będziesz za długi i będziesz miał.
Nie no właśnie, ile jest? dwanaście minut dopiero.
Niestety tak.
No nie może trwać co najmniej, nie wiem, dwadzieścia pięć.
No ja czternaście minut będę nagrywał.
To było? Były karty Duel Masters.
A czy masz intro?
Nie, nie Duel Masters. To były Yu-Gi-Oh!
Nie, po co?
Pokażę wam moje intro, słuchajcie tego.
Siadłem na stragach, tak oglądałem karty.
Nie!
Za dzieciaczek miałem jak
Ja robię cięcie na...
Mordo.
Dobra!